Konflikty, niepokoje, różne złe informacje wpływają na nas, na nasz układ nerwowy i też na nasze zdrowie. Dlatego dzisiaj będziemy mówić o niepokoje w umyśle i o to, jak zadbać tak naprawdę o swoją głowę.
To w sumie ogromne wyzwanie i można odpowiedzieć następująco. Albo możesz pójść do lekarza, albo możesz sama, sam o to zadbać, bo to potrafisz. Posłuchaj ten odcinek do końca, a dowiesz się o wszystkim.
Witajcie.
Cześć, dzień dobry.
Witaj Grzegorz, cześć.
Cześć.
Dzisiaj niepokój w umyśle, czyli właściwie to, co wszyscy dobrze na co dzień znamy, ale to też taki niepokój, który nie wynika tylko ze złych newsów, pewnych konfliktów, różnych niepokoi, które do nas docierają zewsząd, z internetu, z telewizji i tak dalej, ale też taka gonitwa, w której uczestniczymy na co dzień, gonimy, gonimy, do końca nie wiemy za czym, więc to są takie dwa typy niepokoju, które nami rządzą. I co o tym ty myślisz? Jakie masz swoje przemyślenia? Co mówi na to temat też Ajurweda, która mam wrażenie, że tutaj możemy totalnie postawić znak równości między jogą a ajurwedą w tym temacie tych niepokojów w umyśle.
Odkąd, muszę przyznać, że odkąd zgłębiam medycynę ajurwedyjską i medycynę naturalną, nie przestaje mnie fascynować jedno, że jak głęboko są połączone nasze ciało, umysł, zmysły i dusza. Te cztery wymiary wzajemnie się przenikają i wpływają bezpośrednio na nasze zdrowie. I właśnie dlatego Ajurweda oraz medycyna naturalna mogą być tak skuteczne w przywracaniu równowagi psychicznej. Bo niepokój w umyśle, a po drugiej stronie mamy spokój umysłu, tak? Do czego wszyscy tak naprawdę dzisiaj zmierzamy, czyli taki dobrostan, czyli to, co nazywać możemy również jakością życia. Ajurweda to nauka zakorzeniona w naturze, oparta na niezmiennej wiedzy, która nie podlega żadnym trendom. Uczy, jak obserwować siebie i swoje reakcje na to, co dopływa do nas z zewnątrz i jak odnaleźć harmonię między ciałem a umysłem, bo to jest tym w zasadzie kluczem. Jeśli to, co dotąd stosowaliśmy, zawodzi, to wówczas warto sięgnąć po tę mądrość. To szansa, by lepiej poznać siebie i odzyskać wewnętrzny spokój.
I to jest też ciekawe, że skoro Ajurweda ma 5000 lat, generalnie chodzi tam i w jodze, i w Ajurwedzie chodzi o ten spokój umysłu. I już wtedy tamci ludzie również poszukiwali tego spokoju umysłu, a nie mieli tylu dystraktorów, których my dzisiaj doświadczamy.
To się zgadza. Zgadza się. Umysł człowieka reaguje na ciągły stres jak zagubione dziecko. Rozpoczyna grę obronną, ucieczkę, albo zamrożenie, albo również nadmierne pobudzenie. I w ciele przejawia się to jako napięcie, przykurcze, skurcze, problemy z przepływem energii. To są istotne rzeczy, które dotykają nas na co dzień. Zaczynają szwankować organy, pojawiają się typowe dolegliwości, na przykład stres prowadzi do problemów trawiennych, prowadzi do zgagi czy bezsenności. Nadmiar lęku, lęk, który się pojawia w naszym życiu, tworzy napięcia mięśniowe czy prowadzi do migren. Znowu przeciążenie bodźcami z zewnątrz prowadzi do chronicznego zmęczenia, depresji czy też takiej mgły umysłowej, o której ostatnio sporo się wspomina. I małe rzeczy urastają do rangi wielkich problemów. Tracimy kontakt z intuicją.
Taką odporność psychiczną.
Tak, nasz wewnętrzny głos zostaje zagłuszony, pojawia się po prostu chaos.
No właśnie chaos. Ale Ajurweda też mówi, że możemy uporządkować ten chaos. Te chaotyczne myśli mają pewien porządek, tylko jaki?
Ajurweda opisuje trzy typy napięć umysłowych, które przejawiają się u człowieka i wynikają z zaburzeń dosz, o czym wcześniej rozmawialiśmy. Osoby o dominującej doszy wata, u nich przejawia się nadpobudliwość, roztrzęsienie, lęk, chaotyczne myśli, dezorientacja. Taka osoba w zaburzeniu waty jest w ciągłym ruchu, nie potrafi się skupić i zatrzymać. Wata jest najłatwiej wytrącalną z równowagi, ale i najłatwiejsza do przywrócenia. O czym warto wspomnieć. Osoby o dominacji doszy pita, u nich to się przejawia w postaci gorącego umysłu, gorąca w głowie, przepełnienia, złości, czasami frustracji, nawet takich przejawów wypalenia czy agresji. Gdy pita wymyka się spod kontroli, pojawia się właśnie takie osądzanie, presja, dominacja i tu potrzebna jest
Nie daje żyć innym.
łagodność i wychłodzenie. Nie daje żyć innym. Tak, przejawia tą dominację nad innymi osobami. Kiedy kafa, osoba o dominacji doszy kafa, przejawia się u nich ten stres, ten niepokój, to wchodzi w grę coś takiego jak stagnacja, jak smutek, zamglenie, zamknięcie, brak motywacji do działania. Człowiek przestaje czuć impuls do działania, a każda decyzja wymaga ogromnej ilości wysiłku i energii. I najczęściej przejawia się współcześnie zakłócenie na poziomie doszy wata. Ona jest tą pierwszą podejrzaną, o którą należy zadbać. Jeżeli nie wiemy, jak zadziałać, to zadziałajmy na watę, bo ona się we współczesnym świecie najczęściej przejawia jako zakłócenie. Po prostu jest takie zapętlenie, ograniczenie czynności poznawczych, niepokój, nerwowość, nadmiar myślenia, przywracanie myślami tych samych wątków. Ciągle żyjemy przeszłość versus przyszłość. Ciągle takie bilansowanie, przejmowanie się również opiniami innych ludzi, co sprawia, że czujemy się zakłopotani i skurczeni.
Mhm. No właśnie, czyli skoro jestem watą, czy ja zawsze będę mieć zaburzenia takie lękowe typowe dla waty? Czy to jest, czy jestem w stanie zaburzyć, mieć w głowie zaburzenia typowe dla pity, czy typowe dla kafy w takim razie?
Nie, to nie tak, to tak nie działa. Każdy z nas może mieć wszystkie trzy rodzaje napięć
Mhm.
i zaburzeń. Twoja konstytucja, prakriti, predysponuje cię do pewnych tendencji, ale styl życia, dieta, środowisko mogą powodować dowolne zaburzenia u każdej konstytucji. Kluczowe jest rozpoznanie, która dosza jest zaburzona w danym momencie, na przykład wiosną, kiedy będziemy mieć tendencję do zaburzeń kafa. I osoby o tej konstytucji mogą mieć częściej te zaburzenia właśnie, ale również i u ciebie może one występować. Bo dużo mamy jej na zewnątrz, tej kafy właśnie, wilgoci i ziemi, dominacji. W naszej kulturze nazywamy to tak Potocznie przesileniem wiosennym, prawda? I każdego to dotyka, ponieważ pory roku mają wpływ na przebieg naszej...
No tak, bo wiosną czujemy się trochę ospali, nic nam się nie chce, jest taki okres, kiedy no, trudno nam się ruszyć, niby już to pierwsze słońce wychodzi, a my mamy zjazd energii tak naprawdę.
Tak, ciężko nam się ruszyć do działania, jesteśmy troszeczkę ospali i dlatego ważna jest samoobserwacja i podstawowa wiedza na temat ajurwedy, która pozwala nam poprzez obserwację tego, jaka jest pora roku i nasza konstytucja, co dominuje w przyrodzie, w naturze i co głównie na nas wpływa, jaki mamy rezultat w naszym organizmie. I ta sama obserwacja powoduje, że możemy wydać sobie samo receptę na nasze jutro.
No widzisz, ja chyba to <laughs> całe życie, że tak powiem, to znaczy odkąd się interesuję, chyba źle to interpretowałam, bo zawsze mi się wydawało, że ja mam za dużo ognia w sobie, że ja się wypalam i że ja cały czas mam za dużo pity w sobie. A tak naprawdę to była wata, tylko to był chaos umysłu, to był ten wiatr, a tak naprawdę nie rozpoznałam i nie próbowałam rozpoznać, co we mnie dominuje. I to ważne, żeby mieć taką samoświadomość, co właściwie teraz nam nie działa i jakiego rodzaju są to lęki i niepokoje.
Mhm.
Więc fajnie, że już to powiedzieliśmy, że warto to rozróżnić. A teraz w takim razie jak powinniśmy działać przeciwko temu, czyli jeśli mamy dany niepokój, co powinniśmy robić i od razu już apteczka, od razu rozwiązanie, co robimy dalej.
Są generalne zasady. Jeżeli chodzi o dominację waty, to nie bądź dla siebie zbyt surowa, bo wata potrafi być zbyt surowa i destrukcyjna albo nawet autodestrukcyjna. Obserwuj myśli i zapytaj, jaka będzie kolejna myśl. I wtedy będziesz miała kontrolę nad tym, co pojawia się w tej podpowiedzi ciągle umysłowej. Dziel się emocjami, nie izoluj się od innych. Wprowadź rutyny więcej troszeczkę w swoje życie, stałe godziny posiłków, odpoczynku, taki rytm dnia, który absolutnie wspiera watę. Zadbaj o relaks, masaż, jogi troszeczkę, ćwiczeń czy medytacji, jeżeli to uznajesz za coś wspólnego z sobą. Natomiast jeżeli chodzi to o pitę, nadmiar pity, ten niepokój o charakterze pita, unikaj pracy i czytania wieczorem. To wpływa destrukcyjnie na tą doszę. Spędzaj więcej czasu na łonie natury, patrz w niebo, wpatruj się w wodę, niech ci towarzyszą kolor niebieski i zielony. Świetnie tonizuje tą doszę. Rób coś z przyjemnością i unikaj, że ciągle wszystko musi mieć swój cel i rywalizację. Ćwicz cierpliwość wówczas. Ćwicz cierpliwość i współczucie. Deleguj rzeczy też i otwórz serce. To świetnie reguluje nadmiar pity. W przypadku osób o dominacji kafy Ważne jest, żeby wyjść na zewnątrz, wyjść z domu, troszeczkę aktywacji, zmienić coś w otoczeniu, ruszyć się, czy też wcześniej wstać, unikać drzemek w ciągu dnia, takiego małego letargu, przerw na jakiś krótki spokój. Używać olejków eterycznych o właściwościach pobudzających. Goździk, cynamon, eukaliptus czy jałowiec. To są elementy, które wspierają te zakłócenia. No i dla wszystkich uważność, odrobina medytacji, co daje rozwiązanie dla wszystkich trzech dosza.
Oczywiście na zdrowie psychiczne ma wpływ także wiele innych czynników, o których już mówiliśmy tak naprawdę w poprzednich spotkaniach, takich jak dieta na przykład. Może już nie będziemy tutaj tego powtarzać od razu po kolei i tłumaczyć od początku, o co chodzi, także zapraszamy do naszych poprzednich spotkań.
Nasza dieta to jest element naszego stylu życia, tak? Jeśli, szczególnie kiedy jest dopasowana do naszej konstytucji, znacząco wpływa na naszą kondycję ciała, ale nie tylko, ponieważ również wywiera mocny wpływ na kondycję umysłową. Czyli przez pokarm możemy wpływać, jeżeli jest dostosowany do naszej konstytucji, na to, jak będzie, w jakim stanie, jakiej kondycji będzie nasz umysł. Polecam posłuchać naszych wcześniejszych nagrań dotyczących diety dla poszczególnych konstytucji. Tak samo panowanie nad zmysłami. Wszystko, co widzimy, słyszymy, czujemy, ma generalnie wpływ, wywiera na nasz układ nerwowy. Szczególnie osoby o konstytucji Vata są bardzo wrażliwe na nadmiar informacji. Niezwykle istotne również jest to, jaka jest wstępna ocena tej sytuacji, które zmysły są wyczerpane. Czy mamy wrażliwość na dźwięk, czy na obraz, czy nie możemy już czegoś słyszeć, czy nie możemy na coś patrzeć, czy coś mi tutaj nie bardzo pachnie, prawda, czy mamy zakłócenie zmysłu smaku. To generalnie w samoobserwacji powinno nam wydawać receptę, jak powinniśmy postępować. Sposób, w jaki odbieramy i przyjmujemy do siebie zakłócenia z zewnątrz, które sprawiają, że tracimy energię, stanowi o poziomie naszej właśnie świadomości. To jest kluczowa sprawa, ponieważ nie możemy zmienić świata otaczającego nas w pewnym zakresie, ale możemy zmienić sposób, w jaki na niego reagujemy.
Możemy się odciąć po prostu.
I możemy na to mieć wpływ, a to ma znaczący wpływ na tą naszą kondycję umysłową.
Bardzo popularne są teraz adaptogeny. Atakują nas zewsząd. Wiele osób już pewnie o nich coś słyszało. One też mają ajurwedyjskie korzenie, jakby nie patrzeć, więc może coś opowiesz nam właśnie o adaptogenach. Czy one dobrze wpływają na umysł i czy to taki hit czy kit? O.
O, grubo. <laughs> Medycyna ajurwedyjska znała te specyficzne właściwości tych roślin dużo, dużo wcześniej niż powstał termin definicja adaptogenów, chociaż ona do dzisiaj nie została mocno i konkretnie zdefiniowana. Powstało to gdzieś w latach 40. z udziałem rosyjskiego naukowca, który nazwał pewną grupę roślin adaptogenami, czyli takimi, które wspierają i normalizują pracę organizmu, zwiększają jego odporność na stresory z zewnątrz, niezależnie od ich rodzaju i pochodzenia, czyli w konsekwencji na to, co prowadzi do wielu zaburzeń, dolegliwości czy chorób. Nie są, ta grupa roślin, tych adaptogenów, nie są nakierowane na konkretny czynnik. Raczej wspierają ogólnie organizm w związku ze zmiennością otoczenia, czyli jak sama nazwa wskazuje, adaptogeny, czyli mamy zdolność adaptowania się do pewnych okoliczności, nowych okoliczności, nie konkretnych, tylko te, które nam towarzyszą w ewolucji człowieka. I adaptogen
One zawsze chodzi o odporność taką psychiczną? Czy to jest na cały organizm?
wspierają pracę organizmu podczas narażenia na stresory środowiskowe, chemiczne i fizyczne. I nie działają tak, jak byśmy sobie mogli to wyobrażać, że jak szybkie leki przeciwbólowe, jak ta jedyna pastylka, ta magiczna tabletka, ale jeśli wprowadzamy je do swojego obiegu, do swojego stylu życia z uważnością i regularnością, to sprawiają, że te stresory, które są obecne w naszym życiu, nie możemy ich wyłączyć, nie wpływają tak mocno destrukcyjnie na nasz stan umysłu. Są naszym takim, można powiedzieć, cichym sojusznikiem w drodze do wewnętrznej stabilności. Czyli można powiedzieć, że zachodzi taka naturalna homeostaza, czyli zdolność naszego organizmu do utrzymywania stabilnych warunków wewnętrznych mimo zmian w naszym środowisku zewnętrznym.
Chyba taka najbardziej popularna teraz jest ashwagandha, ale to nie jest jedyny adaptogen dostępny.
Mamy sporo adaptogenów, ponieważ do tej grupy należy również amla, czy należy Pure Shilajit, czyli słynne mumio, czy należy do tego również Brahmi, czy Shatavari, czy tak jak wspomniałaś wcześniej ashwagandha. To jest grupa adaptogenów, które generalnie wpływają normalizująco na nasz system i układ nerwowy.
Właśnie mamy popularną tą ashwagandę. Do niej pasuje na przykład Brahmi, ale dlaczego właściwie?
Znakomity lekarz ajurwedyjski Vasant Lad nazwał to złotym duetem. Ashwagandha i Brahmi świetnie się uzupełniają i niepowtarzalna nazwa. Złoty duet w ajurwedzie to właśnie ashwagandha i Brahmi.
Czyli bierzemy obydwa.
Brahmi jako Bacopa monnieri inaczej nazywana, wspiera jasność umysłu, koncentrację i pamięć. Natomiast ashwagandha, zwana inaczej witanią ospałą, zmniejsza stres, reguluje układ nerwowy i wspiera odporność psychiczną. Adaptogeny, a w nich cenne przede wszystkim witanolidy, o co chodzi głównie w adaptogenach, to nie tylko popularna ashwagandha czy Brahmi, bo jest jeszcze wiele innych. Poza nimi różeniec górski, czy żeńszeń syberyjski, czy również soplówka jeżowata i wiele innych dostępnych w świecie roślin w naszym otoczeniu. Chociażby szałwia, czy męczennica, czy gotukola, głóg, tarczyca, shatavari, a nawet amla czy mumio należą do tej grupy. Nie wspomnieć o domowej apteczce, czyli rumianek, rozmaryn czy lipa, które możemy parzyć i one również świetnie wpływają na nasz system nerwowy i spokój.
Więc tyle już ich wymieniłeś, to w takim razie jak je dobrać do siebie tak naprawdę? Na co zwracać uwagę?
Ja dobieram indywidualnie do osoby. Jeżeli ktoś ma do czynienia ciągle z szklanym ekranem, praca przy biurku, brak ruchu, czyli kafa się nasila, wówczas dobieram adaptogen pobudzający troszeczkę, czyli Shilajit, inaczej zwany mumio. Jeśli jest to osoba, która prowadzi zbyt intensywny tryb życia, praca w stresie, wieloczynnościowość, multitasking, gdzie pita się zaostrza, wówczas należy zastosować coś bardziej wyciszającego, redukującego i tutaj w tym przypadku Brahmi się świetnie sprawdza. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z taką nieregularnością, życiem w pośpiechu, niepokojem, kiedy wata się rozregulowuje, wówczas może pomóc nas uziemić właśnie ta pierwsza, którą wymieniliśmy, ashwagandha i w niej te cenne witanolidy.
Cóż, Grzegorz, już tak podsumowując, po prostu dbajmy o nasze głowy.
Dokładnie. I nie mamy wpływu na otaczający nas świat, ale możemy zmienić sposób, w jaki go postrzegamy.
Dokładnie. Dziękujemy Wam bardzo, zapraszamy na następne spotkanie.
Pozostańcie w zdrowiu.
Do zobaczenia.